Jaka jest najmniejsza wartość funkcji kwadratowej f od x równa się x kwadrat plus cztery x minus trzy w przedziale od zera domknięty do trzech domknięty? Żeby rozwiązać to zadanie, to trzeba wiedzieć, że funkcja kwadratowa może osiągać wartość najmniejszą bądź największą na jakimś przedziale tylko w trzech konkretnych punktach. Albo w krańcu, w jednym krańcu tego przedziału, czyli w tym przypadku dla x równego zero, albo w drugim krańcu przedziału, czyli w tym przypadku dla x równego trzy, albo jeszcze w jednym punkcie dla x, który jest współrzędną, wierzcho- współrzędną xową wierzchołka paraboli. O ile oczywiście ten x, współrzędna xowa wierzchołka, należy do danego przedziału, w tym przypadku do przedziału zero, trzy. Sprawdźmy na razie, jakie wartości przyjmuje funkcja na krańcach przedziałów, czyli dla x równego zero oraz dla x równego trzy. No łatwo policzyć, że f od zera to jest zero do kwadratu plus cztery razy zero minus trzy, czyli po prostu minus trzy. No a teraz f od trzech. F od trzech równa się o trzy do kwadratu plus cztery razy trzy, czyli plus dwanaście i jeszcze minus trzy. No to jest dziewięć plus dwanaście, dwadzieścia jeden, minus trzy, osiemnaście. Czyli już widać, że jeżeli byśmy mieli do wyboru te dwie opcje, albo wartość funkcji w zerze, albo w trójce, no to wybralibyśmy wartość funkcji w zerze, czyli minus trzy, no bo minus trzy jest zdecydowanie mniejsze od osiemnastu. Musimy jednak teraz jeszcze sprawdzić, czy przypadkiem wierzchołek paraboli, xowa, współrzędna xowa wierzchołka paraboli nie należy do tego przedziału zero, trzy. No więc policzmy, ile ona wynosi. X W równa się minus b przez dwa a, podobnie jak liczyliśmy w poprzednim zadaniu, czyli minus cztery podzielić na dwa razy jeden, czyli na dwa, jest równa minus dwa. No minus dwa nie należy do przedziału od zera do trzech, czyli możemy w ogóle tego nie brać pod uwagę. Gdyby należało, no to trzeba byłoby teraz policzyć wartość funkcji dla tej xowej wierzchołka, no i sprawdzić, czy przypadkiem nie jest mniejsza od tej minus trójki. W takiej jednak sytuacji musimy wybrać po prostu mniejszą liczbę z tych dwóch, minus trzy oraz osiemnaście, no i to będzie po prostu minus trzy, czyli odpowiedzią do zadania jest odpowiedź C.
Żeby to jeszcze ładniej zobaczyć, no to możemy sobie naszkicować wykres tej funkcji kwadratowej f od x. Wykres tej funkcji będzie wyglądał mniej więcej tak. No i to się zgadza z tym, co obliczyliśmy. Wartość funkcji dla x równego zero jest równa tutaj minus trzy, dokładnie tak jak nam wyszło. No a wartość funkcji dla x równego trzy jest osiemnaście. No i tu się nie zmieściła na tym wykresie, bo wartości funkcji na osi y są tylko do pięciu, a minus osiemnaście jest tam gdzieś wysoko, no ale też mniej więcej się zgadza. No i podobnie x-owa, współrzędna x-owa wierzchołka, tu mamy wierzchołek, jest równa e, minus dwa, dokładnie tak jak nam wyszło. No i teraz gdybyśmy policzyli y-ową wierzchołka, no to by wyszło, wyszła równa e, minus siedem. No dla zmyły dali też taką odpowiedź, a równa się minus siedem, no ale to nas w ogóle nie interesuje, bo my mamy znaleźć wartość najmniejszą na przedziale odtąd e, dotąd, czyli od jedynki do trójki, tylko dla xów tutaj z tego, z tego przedziału. No a jak widać minus dwa nie należy, czyli sprawdziliśmy wartości skrajne w zerze i w trójce i wybraliśmy mniejszą e, minus trzy.